Jezus daje swoim uczniom, daje nam nowe przykazanie, abyśmy się wzajemnie miłowali tak, jak On nas umiłował. Jeśli będziemy przestrzegać właśnie to przykazanie, inni rozpoznają w nas, w nas uczniów Chrystusa. Jeśli nie, ludzie nie będą w nas rozpoznawać chrześcijan. Ta dzisiejsza Ewangelia to dobra okazja do takiego rachunku sumienia, bo... Wszyscy jesteśmy świadomi, też widzimy, że to jest to, to kluczowe, kluczowe przekazanie, kluczowe słowa, które Jezus kieruje do swoich uczniów. Przede wszystkim, czy rozumiem te słowa? Czy rozumiem to nowe przekazanie, które Jezus mi daje? Czy postępuję według Niego? Czy kocham innych na wzór tego, jak kocha Jezus Chrystus? Co czuję, kiedy słyszę te słowa Jezusa Chrystusa jako przykazanie, że On mnie prosi, zachęca do tego, aby, aby kochać tak, jak On kocha? Czy to może mnie trochę przeraża? Czy się cieszę, czy smucę, kiedy słyszę te słowa? Czy uważam, że to jest możliwe w ogóle? I może to najważniejsze pytanie, czy widzę tą miłość Jezusa, jaką On oferuje mi? Czy widzę, czy, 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 czy w ogóle doświadczyłem tego w życiu? Tak bardzo osobiście, że On rzeczywiście oddał to swoje życie za, za mnie. To tak naprawdę pewnie jest to najważniejsze pytanie, bo jeśli tutaj odnajdziemy odpowiedź, jeśli szczerze porozmawiamy z Jezusem, to i na te inne pytania też odpowiedzi, odpowiedzi przyjdą, też będę wtedy wiedział, jak kochać innych, jeśli zobaczę, jak Jezus mnie kocha i jak On ofiaruje swoje życie za mnie.